Witam serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Poradniki Yamaha. Dzisiaj na prośbę jednego z widzów odpowiem na kwestię, czy da się skopiować kanał z jakiegokolwiek innego stylu podczas tworzenia własnego. Mowa tutaj będzie o funkcji Assembly, jednak funkcja Assembly pozwala nam kopiować nie tylko warianty ze ścieżek bieżącego stylu, który właśnie tworzymy, bo możemy tak naprawdę kopiować z dowolnego stylu, z wyjątkiem stylów pochodzących z expansion packów, które są zabezpieczone ochroną DRM. Z nich nie skopiujemy, ale ze stylów fabrycznych jak najbardziej. Wciskamy Function, a następnie przechodzimy do Style Creator, po czym klikamy opcję New. W tym miejscu wybieramy tradycyjnie, jak to przy tworzeniu stylu, długość patternu. Na przykład niech to będą 4 takty. Wybieramy Execute i przechodzimy na drugą zakładkę, właśnie wspomniany Assembly. I co się tutaj dzieje? Mamy tu jakby, jeśli chodzi o kwestię Assembly, to mamy tutaj trzy funkcje. Pierwsza rzecz to co ma pochodzić, to co kopiujemy. Czy kopiujemy perkusję, czy kopiujemy drugą perkusję, bas i tak dalej. Następnie wybieramy, z którego wariantu stylu kopiujemy. Czy ze wstępu, breaka, filina, wariantu A, B, C czy D i miejsce docelowe, gdzie kopiujemy. Czy ma to być nowy wstęp, wariant A, wariant B, czy może filin? Tu właśnie wybieramy za pomocą tej funkcji Assembly. I teraz dla przykładu spróbujmy skopiować jakąś perkusję ze stylu fabrycznego. Zwróćcie uwagę, że kiedy naciskamy tutaj różne przyciski przy ekranie, opcja nam się podświetla po to, aby skopiować wariant ze stylu bieżącego. Ale jeśli ponownie naciśniemy przy ekranie przycisk dla funkcji, która jest już podświetlona na pomarańczowo, zobaczcie, wchodzimy w listę kategorii wszystkich stylów, które mamy w instrumencie. Nie wybieramy tych stylów z tych przycisków tutaj, bo wyjdziemy z kreatora stylu. Musimy wybrać odpowiedni folder tutaj, czyli wciskamy sobie folder, wybieram styl i wychodzę z wyboru przyciskiem Exit. Odpalam i zobaczcie, już nam brzmi perkusja z innego stylu, ale jest to perkusja z wariantu A, a ja bym chciał z wariantu C. O, mamy więcej talerzy tutaj na wariancie C. I teraz, żeby było ciekawiej, dołożymy sobie bas, ale z czegoś zupełnie innego. Wybieram bas, wciskam ponownie, następnie wybieram sobie kategorię stylu, wybieram styl, wychodzę i robi się nam ciekawie, zobaczcie. Wybieramy teraz wariant.
OK. Mamy bas. I teraz do tego dobierzemy sobie pada z jeszcze innego stylu. Może jakiegoś. Wciskamy drugi raz, wybieramy kategorię, wybieramy styl. I wychodzimy. No na przykład wariant B. I teraz wychodzimy z edytora stylu całkowicie i próbujemy coś grać. I zobaczcie, powstaje nam zupełnie inny styl z tego, co już daje nam instrument fabrycznie. Możemy oczywiście do tego dograć własne partie, co jak najbardziej wzbogaca styl, ale da się też, jak widać, kopiować to, co już instrument sam w sobie oferuje, ale jak już mówiłem, nie możemy z expansion packów, jest tam ochrona DRM, nie możemy z tego skorzystać. I z mojej strony to tyle, ja Wam za uwagę serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych filmach.